Sugerujemy od samego początku metody walki, skuteczne i prawidłowe metody walki z koronawirusem. To, co zrobił rząd, to jest zbrodnia na polskiej gospodarce, dlatego że wszystkie dane pokazują, że lockdown jest po prostu nieskuteczny.
Śmieszne, co pan mówi.
Mamy w Polsce już dane z października i listopada, które pokazują, że w Polsce w tym okresie zmarło dwa razy więcej ludzi niż w poprzednich latach w analogicznym okresie i tylko niewielka część z nich to są ludzie, którzy zmarli z powodu koronawirusa. Większość to są ludzie, którzy zmarli z powodu blokady, zamrożenia systemu ochrony zdrowia, który w Polsce praktycznie w tej chwili w ogóle nie działa. Mamy plagę chorób serca, plagę nowotworów i to jest coś, z czym rząd obecnie sobie w ogóle nie radzi. Przedsiębiorcy pozamykani są doprowadzeni do desperacji i oni nie otwierają biznesów dlatego, że my ich do tego zachęcamy, bo nie zachęcamy nikogo do łamania prawa, tylko dlatego, że po prostu są już na krawędzi biologicznej egzystencji, muszą to otworzyć. A gdyby państwo z rządu i z Prawa i Sprawiedliwości przeczytali te badania naukowe, na które się państwo powołujecie, to byście wiedzieli, że na przykład otworzenie restauracji z niewielkim obłożeniem, tak, z ograniczeniem obłożenia, z zachowaniem reżimu sanitarnego, dałoby te same efekty, co całkowite ich zamknięcie, a koszty społeczne i ekonomiczne takich działań byłyby bez porównania mniejsze. To jest tragedia.
Niewielka część.
Natomiast sześćdziesiąt procent zgonów to są zgony wywołane działanie, działaniami rządu, paraliżem ochrony zdrowia. I gdyby lockdownu nie było, to liczba zgonów na koronawirusa nie byłaby wcale większa, dlatego że mamy porównanie ze Szwecją, gdzie lockdownu nie wprowadzono, a przynajmniej wprowadzono go w dużo mniejszym zakresie i tam liczba nadmiarowych zgonów, również z powodu koronawirusa, jest porównywalna albo wręcz mniejsza niż w Polsce. Szanowni Państwo, no trzeba jasno spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć, że lockdown po prostu nie działa. Polska jest na szczycie europejskiego rankingu nadmiarowych śmierci. Polskie społeczeństwo płaci straszliwą cenę za ten lockdown w postaci paraliżu ochrony zdrowia i paraliżu gospodarki. I konkretem, tym co należy zrobić, to wrócić do normalności. Uruchomić gospodarkę, uruchomić ochronę zdrowia, leczyć chorych i pozwolić normalnie funkcjonować pozostałym.
Łatwo powiedzieć, bardzo łatwo powiedzieć, tylko jak to zrobić? Dwa miliony dwieście tysięcy zgonów na całym świecie. W Polsce kilkadziesiąt tysięcy.
Ale lockdown temu nie przeszkadza, panie redaktorze.
Nie przeszkadza temu.
Lockdown temu nie przeszkadza, dlatego że w rankingu nadmiarowych śmierci Polska w Europie jest na pierwszym miejscu.
To ma konkretnie wyglądać.
Paraliż ochrony zdrowia to jest zbrodnia obciążająca, obciążająca PiS i obciążająca premiera Morawieckiego.
Kompletny brak odpowiedzialności.
Konfederacja, wolność i niepodległość.